Teraz y, uruchamiam radio, płytkę.
You think I'm crazy and such. I imagine something rare. You act like you don't care. Is there something I can do? You for me, for me, and I want you are free.
I jest cisza. Jak wyłączę radio, jest ok, nie? Jeszcze raz odpalam.
You for me, for me, you are free, and I want you.
No i zaczyna się wesoło. Kręcenie squelchem nic nie daje. Trochę daje ściszenie radia, ale też nie zawsze. No, tak jak było widać przed chwilą, nie? Jedyne co daje to o. I teraz jest cisza. Nie zawsze radio trzeszczy, jak jest... Yy, jak ktoś mówi, yy, kogoś odbieram, jeżeli jest blisko mnie, czyli jest wyraźny sygnał. Jeżeli jest daleko, to zawsze w tle są trzaski, takie jak były przed chwilą.